Jeden z epickich obrazów dotyczących człowieka przedstawia proces sądowy, w którym człowiek powinien zostać skazany na śmierć. Oskarżycielem jest szatan, który dniem i nocą oskarża człowieka. Tym, który ma wydać sprawiedliwy wyrok, jest Bóg Ojciec. Tym, który pojawia się niespodziewanie, jest Jezus Chrystus i dzięki miłosierdziu Ojca przyjmuje na siebie całą winę człowieka. W takim razie kim jest Duch Święty? Duch Święty jest parakletem. W języku prawniczym jest to adwokat, obrońca, ten, który stoi obok, który towarzyszy oskarżonemu. Po co? Po to, żeby ochraniać oskarżonego przed ciągłym, niekończącym się poczuciem winy. I dlatego potrzebujemy modlitwy do Ducha Świętego, żeby szatan nie mógł, korzystając z naszej trudnej, złej historii, ciągle na nowo nas oskarżać. Duch Święty chroni nas.